Czy wiedziałaś, że im brzydsza kładziesz się spać, tym piękniejsza się budzisz? Brzmi dziwnie? A jednak, tak twierdzą zwolenniczki trendu MORNING SHED, który od jakiegoś czasu można zaobserwować w mediach społecznościowych. I dzisiaj pogadamy sobie o drugiej, mniej oczywistej stronie tego trendu. Zapraszam do oglądania. Cześć, ja jestem Marcelina, tworzę filmy na temat minimalizmu, odgracania, finansów osobistych oraz różnych ciekawych trendów, które można zaobserwować w mediach społecznościowych. Jeżeli lubisz takie treści, to koniecznie zaobserwuj. Zjawisko MORNING SHED to nowa odsłona obsesji na punkcie pielęgnacji, z tym, że tym razem w wersji hard. Idea polega na tym, aby jeszcze przed pójściem spać nałożyć na siebie maksymalną ilość kosmetyków i akcesoriów, które mają działać przez całą noc. I poza takimi standardowymi elementami pielęgnacji jak kremy czy sera, mamy tutaj do czynienia z różnymi innymi wynalazkami, takimi jak maseczki w płachcie zakładane na całą noc, maski LED, zaklejanie taśmą ust, tasmy zaciskające szczękę, czy też modelujące tutaj podbródek, opaski na oczy, wałki, czepki na włosy, czy nawet bandaże z olejem rycynowym nakładane na brzuch. No można się zmęczyć wymieniając to wszystko, a podejrzewam, że o jakiejś tam części nawet jeszcze nie mam pojęcia. I wszystko po to, aby rano zdjąć te wszystkie warstwy i ujrzeć w lustrze jeszcze lepszą i jeszcze piękniejszą wersję siebie. I na pierwszy rzut oka trend MORNING SHED może wydawać się trochę absurdalną, ale nieszkodliwą praktyką. Jednak pod warstwą tych wszystkich produktów kryje się znacznie więcej. Dziesiątki milionów wyświetleń hashtagu MORNING SHED świadczą nie tylko o popularności tego trendu, ale również ogromnej potrzebie ulepszania siebie, nawet kiedy śpimy. I widok kobiet, które rano, jeszcze często zaspane, z zamkniętymi oczami, ściągają z siebie te warstwy skrupulatnie nałożonego wieczorem pancerza, no budzi takie refleksje, bo to niestety przypomina nam wciąż i wciąż pod postacią właśnie różnych niewinnych trendów, że kobiece ciało i twarz nie mogą po prostu być, tylko muszą pracować nawet nocą. I ten trend, podobnie jak wiele innych, które już były i które zapewne jeszcze przed nami, wpisuje się w taki szerszy kontekst nieustannej presji, by zawsze wyglądać idealnie, perfekcyjnie, bez względu na porę dnia. Nie możemy mieć spokoju. I również w czasie snu nie można odpuścić, bo i to staje się kolejną okazją do, powiedzmy, zarządzania swoim wizerunkiem. I to niestety po raz kolejny pokazuje nam, jak głęboko są w nas, ogólnie w społeczeństwie, w kobietach zakorzenione te oczekiwania co do wyglądu. Do tego wręcz stopnia, że właśnie odpoczynek już sam w sobie nie wydaje się być wystarczający, tak? Tylko trzeba zrobić coś więcej. Więc myślę, że możemy śmiało powiedzieć, że MORNING SHED to jest Kolejna odsłona głęboko zakorzenionego lęku, lęku przed starzeniem się, przed utratą kontroli nad swoim ciałem, wyglądem, lękiem przed wypadnięciem z obiegu. Internet, media społecznościowe, reklamy bombardują nas obrazami idealnej skóry, idealnego ciała, takiej wiecznej, witalnej młodości. Reklamy produktów anti-age obiecują nam, że jeśli tylko będziemy je używać, to będziemy wiecznie piękne, młode i szczęśliwe. Dzięki nim zyskamy czas, zyskamy przewagę, no po prostu będziemy mogły zachować tą młodość, która jest przecież najważniejszym atrybutem kobiety, prawda? I niestety, ale takie komunikaty, które właśnie słyszymy z każdej strony na temat naszego ciała i wyglądu, budują w nas takie przekonanie, że każda zmarszczka to jest porażka. Każda niedoskonałość świadczy o tym, że robimy coś nie tak, że robimy niewystarczająco dużo w tym temacie. Więc ta pielęgnacja przeradza się z dbałości o siebie w jakiegoś rodzaju walkę. Walkę z czasem, walkę z naturą, walkę ze własnym ciałem. No a morning shed można powiedzieć, że należy do takich mniej inwazyjnych, ale jednak ekstremalniejszych form. No i właśnie to, że my codziennie jesteśmy karmieni takimi właśnie hasłami, komunikatami, przeglądając media społecznościowe, robi swoje. To wręcz wpędza nas dodatkowo w takie poczucie winy, że jeśli my tego nie robimy, że jeśli nie mamy czasu, pieniędzy czy energii na wieloetapową rutynę pielęgnacyjną, no to coś z nami nie tak. I psychologowie i tutaj biją na alarm, ostrzegając, że to już nie jest tylko taka nadmierna presja, ale wręcz forma pewnego rodzaju autoagresji, tylko w takim błyszczącym, słodkim, różowym opakowaniu. I tutaj nasuwa się pytanie, czy osoby, które angażują się w ten trend, robią to dlatego, że jest to dla nich właśnie pewnego rodzaju przyjemność, czy przymus? Czy gdyby nie to, że jest ta presja społeczna, to czy nadal by to robiły w takim stopniu, tak? Bo my tutaj nie mówimy o zwykłej pielęgnacji, tak? Tylko mówimy o nakładaniu wielu warstw, których, umówmy się, na pewno nie śpi się wygodnie. Więc oglądając te filmiki, tak można zauważyć, że wiele z tych dziewczyn nie wygląda, jakby robiły to dla przyjemności, tylko raczej z jakiegoś obowiązku. Tak jakby im się wydawało, że to jest normalne, naturalne, że to trzeba robić, jeżeli my chcemy zadbać o siebie. I właśnie w związku z tym zescreenowałam sobie jeden taki komentarz, na który trafiłam pod filmikiem z taką rutyną. Czy ktoś z Was pomyślał, że może nie robimy tej całej pracy po to, żeby wyglądać inaczej, ale zamiast tego robimy to, bo lubimy ten proces? To jest terapeutyczne. Nie ma nic lepszego niż prysznic, który zmywa z Ciebie wszystko po długim dniu. Rozbudowana rutyna pielęgnacyjna, założenie czapki, paska podbródkowego i maski do spania po długim dniu, podczas gdy piję ziołową herbatę i czytam książkę. Nie robię tego wszystkiego, żeby lepiej wyglądać dla innych, Robię to po to, bo dla mnie to miłe i przyjemne uczucie. I autorka odpisała: to osiągnięcie poziomu miłości do samego siebie i szacunku, którego wielu nie osiągnęło i nie osiągnie. Wszystko zależy od czasu, który poświęcasz dla siebie i tak się cieszę, że to napisałaś. No i wiecie, i z jednej strony no tutaj one twierdzą, że jest to po prostu dla nich przyjemne. Moje pytanie tylko brzmi, czy tej przyjemności z zadbania o siebie nie można osiągnąć bez tego wszystkiego? To znaczy tutaj ona sugeruje, że tylko ktoś, kto osiągnął tak wysoki poziom miłości do siebie, jest w stanie to zrozumieć, bo przecież inaczej inna forma pielęgnacji już tego nie da, tak? A ja myślę, słuchajcie, że to wyglądało tak, że ktoś gdzieś stwierdził, dobra, leci nam sprzedaż, trzeba wymyślić coś nowego. Trzeba zacząć wciskać kolejne gadżety, kolejne produkty i wmówić kobietom najczęściej, że nie mogą bez tego żyć, że to jest nowa odsłona dbania o siebie. I niestety, ale w moim odczuciu większość tych trendów właśnie w taki sposób powstaje. Ktoś to podłapuje, ktoś to rozpowszechnia, wciąga w tą narrację coraz więcej i więcej osób, no i tak to się kręci. Aż za jakiś czas to się znudzi, pojawi się coś nowego i tak w kółko, tak? Przecież przechodziłyśmy już przez tyle różnych etapów, tak? Tyle różnych akcesoriów, gadżetów, które miały być tymi najlepszymi, przynoszącymi najlepsze efekty. No i co? I już tak naprawdę o połowie z nich, jak nie o większości, nie pamiętamy. Krótka przerwa na autoreklamę. Już niedługo rusza przedsprzedaż moich dwóch produktów. Niedługo zdradzę Wam, co to dokładnie będzie. Myślę, że niektórzy z Was się już domyślają, przynajmniej jednego z nich. Będą to produkty przede wszystkim dla osób, które chcą oczyścić swoją przestrzeń ze zbędnych rzeczy, które tylko niepotrzebnie przytłaczają i generują chaos oraz bałagan. Jeżeli nie chcecie przegapić premiery, to zachęcam do zapisania się do newslettera. Link znajdziecie w opisie. Przy okazji otrzymacie również mini planer tygodniowy. I oczywiście tutaj nie zrozumcie mnie źle, ja jak najbardziej zgadzam się z tym, że pielęgnacja może być pewnego rodzaju formą terapii, tak? Takim rytuałem, który daje poczucie kontroli w takim codziennym chaosie. I nawet z psychologicznego punktu widzenia, tak? To nie jest tylko nałożenie kremu. Tak? Za tym kryje się dużo, dużo więcej. Wiadomo też, że w przypadku każdego to może wyglądać inaczej. Dla jednych jest to tylko nałożenie kremu, dla innych już ma to dużo głębsze znaczenie. W dzisiejszych czasach pełnych bodźców ta wieczorna rutyna to dla wielu osób jest taki czas tylko dla nich. Chwila dla siebie. I te kilka czy kilkanaście minut, czy ile tam ktoś sobie na to poświęca, stają się taką przestrzenią, w której można złapać oddech od pędzącego świata. Więc można śmiało powiedzieć, że jest to taka forma mindfulness, momentu, który pozwala wyciszyć myśli i odpocząć. Więc z drugiej strony ja nie dziwię się, że dla wielu kobiet to jest ważne, że po prostu lubią to robić i chcą się w to angażować i to jest właśnie dla nich taki ważny moment w ciągu dnia. Natomiast no, wydaje mi się, że jednak troszeczkę zaczynamy przesadzać, tak? Że to już idzie naprawdę w takim absurdalnym, karykaturalnym No bo szczerze, jakby ja jestem jak najbardziej za tym, żeby robić, co czujemy, żeby robić to, co uważamy za słuszne, ale wydaje mi się, że zaczynamy też już powoli gdzieś tam gubić zdrowy rozsądek i po prostu przyjmować wszystko jak leci. Te trendy, czy mają sens, czy nie mają, to i tak znajdą się ludzie, którzy po prostu w to idą na ślepo. I jeszcze przekonują innych, że jest to najwyższy stopień dbałości o siebie. A jak ty tego nie rozumiesz, to znaczy, że po prostu siebie nie kochasz. No ale dobra, pielęgnacja pielęgnacją. Jednak tutaj pojawia się kolejny problem, o którym zaczyna mówić się coraz więcej. A mianowicie wpływ tej pielęgnacyjnej obsesji na życie intymne. W ostatnich latach coraz bardziej zarysowuje się nowe zjawisko kulturowe. Dla wielu kobiet ta wieczorna pielęgnacja staje się ważniejsza niż intymność z partnerem. Możemy o tym przeczytać w artykule Dazed Digital, który właśnie wskazuje, że coraz więcej kobiet wybiera pielęgnację, czyli taki czas, w którym mogą odpocząć, wyciszyć się i zrelaksować, co w wielu przypadkach skutkuje odsunięciem tej bliskości fizycznej na dalszy plan. I tutaj istotne jest też to, że nie chodzi tylko po prostu o nałożenie sobie kremu i paru warstw różnych akcesoriów, ale o te głębsze korzyści wypływające właśnie z rutyny pielęgnacyjnej, jak poczucie kontroli, bezpieczeństwa, odprężenie i tak dalej, czyli to, o czym już wcześniej wspominałam, czyli po prostu taki moment, gdzie można skupić się tylko na sobie. Jednocześnie ta fizyczna forma rytuału, czyli nakładanie maseczek, takich, owakich, jakichś czepków, wałków, taśm i tak dalej, no raczej nie sprzyja po prostu takim intymnym zbliżeniom. I to zjawisko również można osadzić w takim szerszym kontekście demograficznym i społecznym, ponieważ badania wskazują, że przedstawiciele generacji Z, czyli to pokolenie, które no tak naprawdę najbardziej podąża za tymi TikTokowymi trendami, uprawia seks dużo rzadziej niż wcześniejsze generacje. Często tłumaczy się to większym skupieniem na rozwoju zawodowym, osobistych pasjach, a także większą świadomością własnych potrzeb. W Polsce również mamy jakby widoczną tą tendencję. Widzimy, jak w ogóle zmieniają się priorytety i też dynamika relacji. Coraz więcej, zwłaszcza kobiet, wybiera singielstwo, niezależność i inwestowanie czasu w relacje z samą sobą. Myślę, że można śmiało powiedzieć, że to dbanie o siebie przybiera zupełnie nową formę. Przestaje być wyłącznie taką pielęgnacją zewnętrzną, a staje się taką praktyką troski o zdrowie psychiczne, emocjonalne i wewnętrzny dobrostan. To może wskazywać na totalną zmianę priorytetów i redefinicję pojęcia bliskości. Dlatego, że patrząc na to wszystko, można dojść do wniosku, że intymność niekoniecznie musi być dzielona z drugą osobą, bo dla wielu kobiet równie wartościowa staje się ta, którą budują z samą sobą. No i to oczywiście będzie wpływało na te relacje, myślę, że jeszcze bardziej. I w ogóle jesteśmy w takim ciekawym, wydaje mi się, momencie i to, jak właśnie zmienia się ta dynamika W relacjach damsko-męskich. Jeżeli ktoś się tym interesuje, to naprawdę to bardzo, bardzo mocno widać, jakie są w ogóle nastroje i w kobietach, i w mężczyznach. I to, wiecie, może jakby się potoczyć dwojako, wiadomo, to nie jest też do końca film na ten temat, natomiast no ja mam takie spostrzeżenia i właśnie tego typu trendy tylko gdzieś tam dolewają, powiedzmy, oliwy do ognia i trochę mam takie wrażenie, że jest coraz większa walka płci i po prostu takie przerzucanie się i faktycznie kobiety gdzieś tam dużo bardziej zaczynają stawiać na siebie. Przez lata napatrzyły się, jak ich mamy i babcie odkładały siebie na bok i zawsze wszyscy dookoła, zwłaszcza mężowie, byli najważniejsi, no a młode kobiety już po prostu tego nie chcą, tak? I chcą żyć dla siebie. Jeżeli w związku jest im źle, no to po prostu wolą w tym związku nie być. Oczywiście, że to, w jaki sposób dbamy o siebie, to też wpływa na nasze relacje. Kiedy czujemy się dobrze ze sobą, kiedy patrzymy w lustro i jesteśmy po prostu zadowolone, no to to też będzie odzwierciedlało się w naszym humorze, w naszych relacjach, w tym, jak widzimy po prostu świat. Im my czujemy się lepiej, tym te relacje z innymi ludźmi też prawdopodobnie będą lepsze. Z drugiej jednak strony, jeżeli nasz rytuał pielęgnacyjny wygrywa z naszym partnerem, to wydaje mi się, że jednak coś jest nie tak, że po raz kolejny właśnie idzie to w złą stronę. Jeżeli nasze rytuały zaczynają nas bardziej izolować niż łączyć, no to tutaj myślę, że warto się zatrzymać i zastanowić, czy to na pewno o to chodzi. No bo my jako ludzie jesteśmy zwierzętami stadnymi i nawet jeżeli lubimy pobyć sami, nawet jeżeli to bycie samemu nam nie przeszkadza, to jednak potrzebujemy tych relacji, potrzebujemy innych ludzi, zwłaszcza takich, wiecie, najbliższych, którym możemy ufać, tak? Więc tutaj też właśnie kłania się jakość tych relacji, jakość tych związków, w które ludzie wchodzą. Jeżeli te związki nie są jakościowe, jeżeli kobiety nie czują się w nich dobrze i bezpiecznie, no to prawdopodobnie będą właśnie uciekać w takie rytuały, takie trendy, które w jakiś sposób będą dawały im to poczucie bezpieczeństwa i kontroli. Tak więc to jest na pewno też coś do przepracowania dla wszystkich, i dla kobiet, i dla mężczyzn, bo tutaj ewidentnie wydaje mi się, że właśnie te relacje szwankują. To, że my dzisiaj nie do końca potrafimy rozmawiać. Zresztą, czy kiedykolwiek potrafiliśmy, tak? Po prostu teraz to zaczynamy zauważać, bo ludzie chodzą na terapię, ludzie mają dostęp do właśnie takiej wiedzy stricte psychologicznej, relacyjnej i po prostu widzimy, że coś tam nie gra. I wiecie, to można się śmiać. Można to komentować, bo czasami właśnie pod filmami, w których komentuję różne trendy, pojawiam się, po co w ogóle to oglądać, po co w ogóle to komentować, po co to, po co tamto. No ja na przykład lubię na różne rzeczy, które widzę w internecie, patrzeć właśnie stricte od takiej strony psychologicznej. Nie jestem zawodowym psychologiem, ale się tym interesuję i coś tam zauważam, tak? I po prostu lubię sobie to analizować i dzielić się tymi spostrzeżeniami z Wami. Dlatego właśnie Można od analizy jakiegoś tam głupiego, głupiego trendu przejść do analizy z dzisiejszych związków. No można, bo tak naprawdę my możemy to ignorować, ale to się bardzo ze sobą wiąże. Media społecznościowe to jest poniekąd odzwierciedlenie tego, co my mamy w głowach, tego, co my czujemy, tego, co my potrzebujemy. I tak naprawdę, jak zawsze w tym wszystkim, potrzebny jest nam balans, znalezienie złotego środka, bo jeżeli będziemy popadać w skrajności, to prędzej czy później to się na nas odbije, tak? My możemy uciekać sobie w jakieś tam rytuały i tak dalej, ale jeżeli coś nie działa, to to nie będzie działać, dopóki my tego nie zaczniemy naprawiać. To jest w ogóle ciekawe, bo kiedyś trafiłam na taką informację, że według danych do 2030 roku około 45% Amerykanek będzie singielkami. I wydaje mi się, że ta tendencja będzie też w innych krajach, właśnie na przykład zachodnich, czy nawet i w Polsce, bo to już widać, to się już dzieje tak naprawdę. I myślę, że tego typu trendy stają się no, takimi substytutami powoli dla jakichś poważniejszych, głębszych relacji. No dobrze, ale poruszając ten temat, nie można zapomnieć o jeszcze jednej ważnej kwestii. A mianowicie, czy to w ogóle działa? No bo jedno to jest chęć zadbania o siebie, a drugie to jest chęć uzyskania jakichś efektów w związku z tym. No zakładam, że raczej te dziewczyny nie śpią w tym wszystkim od tak dla przyjemności, tylko zależy im na tym, żeby to faktycznie coś zmieniło, coś poprawiło w ich wyglądzie. I tutaj, słuchajcie, specjaliści są niestety sceptyczni, więc może się okazać, że to całe poświęcenie na nic. I o ile gdzieś tam ta skóra faktycznie rano może być bardziej promienna i wygładzona, o tyle raczej jakichś większych tutaj zmian w wyglądzie twarzy nikt nie zaobserwuje. Wręcz przeciwnie, może być tak, że stosowanie tych wszystkich produktów może bardziej zaszkodzić niż pomóc. Wszystko zależy oczywiście od wrażliwości cery, natomiast no, nakładanie na przykład maseczki, która jest przeznaczona na 20-30 minut na całą noc, może przynieść efekty przeciwne do oczekiwanych. Wiem, że teraz już się pojawiają takie maseczki, które faktycznie można nakładać na całą noc, no ale w wielu przypadkach one nie wyglądają jak te maseczki. Więc tutaj tak naprawdę czas pokaże. Natomiast jeżeli na przykład chodzi o te taśmy, no to tutaj jednoznacznie większość specjalistów twierdzi, że to nic nie da. Duże kontrowersje budzą te taśmy naklejane na usta. I właśnie ostrzega się, że jeżeli ktoś ma na przykład problemy z bezdechami czy coś takiego, no to to dodatkowo może jeszcze dolewać oliwy do ognia i może być po prostu niebezpieczne. Natomiast ja tutaj Wam przyznam, że ja czytałam na ten temat trochę i sama stwierdziłam, że spróbuję, tylko głównie ze względów takich bardziej zdrowotnych, tak? Ja odkąd pamiętam, miałam problem z tym, że jak na przykład ziewałam albo jakoś chciałam bardziej otworzyć szczękę, To tutaj coś mi przeskakiwało, no nie? I to czasami mnie bolało. Wręcz miałam takie wrażenie, że kiedyś mi wyskoczy i nie wskoczy z powrotem. I właśnie przeczytałam, że takie zaklejanie ust na noc może w jakimś stopniu tutaj pomóc na rozluźnienie mięśni. Z tym, że ja tutaj podeszłam do tego inaczej, tak? Nie zaklejałam całych ust, tylko z takiej taśmy do tapingu po prostu powycinałam sobie takie dosłownie krótkie, no nie wiem ile one mogą mieć, 2 centymetry długości, paski, takie cienkie, i sobie tutaj zaklejam. I słuchajcie, pomogło. Możecie wierzyć lub nie, ale to pomogło. Tutaj jakby nic Wam przepływu powietrza nie zasłania, tak? Tak naprawdę ja w tym mogę, nawet jak mam to przyklejone i chcę jeszcze coś do Pawła powiedzieć już przed zaśnięciem, to spokojnie mogę powiedzieć, mogę, nie wiem, zakaszleć, to powietrze po prostu przepływa swobodnie. Tylko po prostu usta nie otwierają się tak całkowicie. I ja nie powiem Wam, co tam dokładnie się zadziało. Mówię Wam, co zrobiłam i jaki jest efekt. Efekt jest taki, że teraz mogę swobodnie otworzyć usta, jak najbardziej potrafię, mogę zaziewać i nic mi nie strzela, nic mi nie przeskakuje. Więc dla mnie to jest dostateczny dowód na to, że to działa. No ale wracając jakby generalnie do tego wszystkiego, do tych wszystkich gadżetów, akcesoriów, to niestety jak to bywa zwykle, to jest to po raz kolejny taki pic na wodę fotomontaż. Okej, więc to by było na tyle. Oczywiście dajcie znać, co Wy o tym myślicie, bo znowu jest to coś kontrowersyjnego, coś, co może budzić skrajne emocje, a z drugiej strony myślę, że jest to ciekawy temat do rozważań. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie, no i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!